No, witajcie w nowym filmie. Właśnie robię sobie włosy. Wysuszyłam już. No, ogólnie tego tak często nie robię, ale od czasu do czasu, jak wiecie, chcę to szybko zrobić, to używam suszarki. Dlatego teraz mam takie napuszone te włosy. No i będę prostowała, bo mam ochotę. A oczywiście prostownicy też często nie używam. Zresztą widzicie po filmach teraz na tych vlogmasach, że nie miałam prostych włosów, <laughs> tylko raczej swoje takie roztargane. No ale mam dzisiaj ochotę po prostu się troszeczkę wystroić, wyszykować, bo mam na sobie tą sukienkę z golfem stopni. No i po prostu staram się właśnie często nie używać, tam będę w lusterko patrzeć. Staram się często nie używać tej prostownicy, no bo wiadomo, cienkie włosy, nie lubię ciepła. Czy można to zmniejszyć jeszcze? Nie można. Bardziej niestety. Ale wiecie, od czasu do czasu, raz na miesiąc można sobie wyprostować. Szczerze mówiąc, to te końcówki by się przydało ściąć, bo one są trochę, trochę suche, ale nie chcę na razie ścinać. Może któregoś razu mnie najdzie ochota. Myślałam nad takimi doczepianymi włosami, co się warstwy przyczepia na... no po prostu pod spodem, pod włosami. Omiga mi bateria. Ale co? Ale na razie wiecie, to kosztowne jest to. Na razie się wstrzymuję z tym. Dobra, kończę, bo mi miga bateria. Później się połączymy, jak trochę ją podładuję. Ten czerwony misiem. No fajne. A jaki to smak? Nie wiadomo. Ale fajne. Weź otwórz. Co to jest to? Coś z ciastem?
No to...
Nie zapomnij o cieście dla Mikołaja?
No tak, bo się został.
Otwieramy. Trochę podładowałam baterię. Co mamy? Knoppers dzisiaj. No tylko Knoppersa tu wrzuciłam, okej.
Patrzymy. Tutaj w ogóle pokażę wam, bo chyba tego nie nagrywałam jeszcze. Takie mam duże tofifi z takim mega fajnym reniferkiem. No, fajne. Ile to kosztowało?
Dwie dyszki.
No, za dwie dychy trzy sztuki tofifi. Takie fajne na prezent. Tu na dole można napisać no, dla kogo i dać pod choinkę. Fajny patent. Na razie sobie tu stoi. Dobra, to knopersa dam tu. Dobra, nagrywa się. Ja dzisiaj w ogóle jakoś źle wyglądam, no ale dobra. Dzień 14. 3 dni temu zajrzeliśmy nieco w przeszłość. Może dziś wybierzemy się w przyszłość. Chcę poznać numery Totka. Zadanie na dziś. Opowiedz, jak wyglądać... Jezus. Opowiedz, jak wyglądałyby twoje wymarzone święta. Ja z rodziną, w dużym gronie, z fajnym jedzeniem, z takim klimatem świątecznym, z kolendami. Można by było wspólnie obejrzeć jakiś świąteczny film. No i tak fajnie, jakby był śnieg też. To by były moje wymarzone święta, jakby był śnieg. To wtedy bym się cieszyła. Bo w tym roku się nie zapowiada, bardziej chyba będzie padało. Także no. No i najlepiej jakby była możliwość, to można by było gdzieś wyjechać w jakieś takie mroźne miejsce. To wtedy już by była pewność tego śniegu. A wasze jakie są wymarzone święta, możecie napisać w komentarzu. Bo użyłam wczoraj tego cienia. Wczoraj? Wczoraj chyba używałam. Z Afektu. I <laughs> powiem szczerze, że jest super, jest mega genialny. Powtarzam tutaj numer, jakby ktoś chciał. Y1038, tak się nazywa ten cień. Nie ma jakiejś szczególnej nazwy. <clears throat> Mam chrypę. I tak ostrożnie postaram się swatcha zrobić, żeby wam pokazać, że tak naprawdę niewielka ilość wystarczy na to, żeby kolor był. I ten cień jest właśnie taki foliowy, taki trochę, no nie wiem, mokry. I po prostu ma taką pigmentację, że ja odpadam. Nawet nie wiem, jak to pokazać do kamery, bo kamera też prześwietla. I słuchajcie, no bardzo fajnie się rozciera. W ogóle to super pigment. <laughs> Zakryło mi rękę całą. No po prostu genialny jest ten cień. Naprawdę mega się nakładał i nawet na przypudrowanej powiece się trzymał cały, cały dzień. Nałożyłam o 10, o 20 zmywałam i trzymał się cały dzień. Także taki rudy kolor. On tak ładnie odbija światło. Jest mega, także Wam <laughs> polecam.
Bo no coś fantastycznego i też jest duży, także na długo wystarczy. No i tak jak widzicie, no to jest taki rudy, miedziany, akurat taki sobie wybrałam. Ale myślę, że zamówię sobie jeszcze jakieś kolory, bo <laughs> to jest po prostu jakiś tos. I ja takie cienie lubię, bo one po prostu są takie jednolite. Nawet jeśli ja to będę tutaj rozcierała, no to on się fajnie tak rozetrze na całą rękę i będzie ok. A niektóre cienie to dają takie, no nie do końca krycie, różne plamy i tak dalej, a ten jest, no widzicie, <laughs> rozcieram, rozcieram i całą rękę mam zakrytą. O, także taki cień. Tylko zależy, jak się światło odbije, to tak, nie wiem, no, taką mam wymazaną <laughs> teraz rękę. No, także jestem zadowolona. Będę sobie na pewno domawiała jeszcze te cienie i serdecznie Wam polecam. To jest w ogóle polska firma. Bielsko-Biała jest napisane, także no ceny są jakie są, ale wiecie, jak z tymi produktami polskimi zawsze te ceny są duże, dużo większe niż z takich firm po prostu jakichś chińskich, powiedzmy. Także kończę tymczasowo. Może nagram Wam później obiad. Bo dzisiaj mam w planach dwa filmy nagrać. Coś mi w ogóle wysypało na twarzy. Nie wiem, pewnie od słodkiego, bo ostatnio <laughs> sobie pozwalam. Jeszcze mam tu zrobioną listę zakupów takich już wstępnych na święta, żeby móc sobie po prostu przechowywać te rzeczy no wcześniej, żeby nie pchać się potem w te kolejki. Jedyne co, no to warzywa, czy tam jakieś owoce, czy coś, to na samym końcu ryba. Chyba że rybę mrożoną wezmę, to wtedy, bo ja karpia nie będę na pewno kupowała, bo ja nie lubię karpia, <laughs> mi nie smakuje. No, także takie zakupy w planach. I może Wam potem nagram jeszcze coś z dworu, jak będziemy wychodzić. No i taki to vlog dzisiaj, no mega ten cień, taki <laughs> mega pomarańczowy, ciepły. Ja ogólnie mam taki typ urody, że mi takie kolory nie za bardzo pasują. Bardziej zimne mi pasują. Zresztą widać to na skórze trochę, że no do bladej skóry ciepły kolor średnio. Ale jak jesteście bardziej może trochę w takiej żółtej tonacji macie skórę, albo jesteście opaleni gdzieś tam, czy resztki opalenizny zostały, to jak najbardziej polecam. Bo jak za 8 zł to naprawdę 2,5 grama to jest duży cień, naprawdę, <laughs> w porównaniu do innych. Dobra, kończę, później się jeszcze odezwę.
Troszeczkę roztrzepana, dlatego że byliśmy na tych świątecznych zakupach i zaraz Wam wszystko pokażę. Ale przyszłam dograć końcówkę do tego vloga. A jutro, na jutrzejszym vlogu to zrobimy będzie vlog ze sprzątaniem i z maseczką. Tak myślę. Bo dzisiaj już jest dosyć późno, żeby zacząć sprzątanie. Więc dobra, kochani, w ogóle stan mojej cery jest tragiczny. Nie wiem, co się stało. Ale po prostu no tak mi wywaliło z tej jednej strony, że to jest jakiś koszmar. W ogóle źle wyglądam w tym świetle. No nie wiem, już myślę, że w przyszłym tygodniu już będę Wam nagrywać, jak robię pierogi, jak robię wieniec, także myślę, że za niedługo te filmy będą troszeczkę ciekawsze, a tymczasem przenosimy się jakby <laughs> na drugą stronę, na stół i zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy. Zaczynam. Tutaj nam w ogóle przysłali ulotkę z pizzerii. <laughs> Dajcie znać, czy jadacie z De Grasso, bo ja już od liceum pamiętam, że była ta pizzeria. Majonez, bo będziemy robić sałatkę jarzynową, jak to w wielu domach. Wzięliśmy taką wersję średnią majonezu. To jest 400 ml. Z winiary jest najlepszy. Napiszcie w komentarzu w ogóle, jaki jesteście <laughs> team majonez, jaki, czy kielecki, czy winiary, czy inny. Podzielcie się, jaki lubicie najbardziej. Do tego kukurydza złocista. Jest najbardziej słodka i pasuje właśnie do tej sałatki. Radek sobie wziął koreczki kaszubskie, jakieś z pomidorami. Śledź atlantycki, 100% dziko żyjąca ryba. No, ciekawe. Pieprz, bo muszę sobie uzupełnić. Olej rzepakowy do smażenia ryby. Barszcz czerwony już pod Wigilię. Takie duże opakowanie, wielkie. 1,5 litra. I kosztowało 5 zł, także opłacało się. Cebula, dwie, 4 zieleninki, 2 to są kopry i 2 pietruszka zielona będę mrozić. Także jutro, na jutrzejszym vlogu chyba Wam pokażę. Kiełbaska, ta moja, co ją bardzo lubię, bo ma dobry skład. Możecie sobie zatrzymać, jak macie ochotę. Nie ma chemii, w ogóle jest fajna. Piwko na wieczór 0%. Mleko do naleśników, to jest do <laughs> krokietów. Że jest migdałowe, to pasuje. Także zawsze je wybieram. Chociaż są składy z Sante, jest mleko lepsze, ale nie było go. No i 2 razy mąka tortowa, na te wszystkie uszka, pierogi i tak dalej. Także to jest cały mój haul. Także ja pakuję te zakupy, żegnam się z Wami, taki dzisiaj będzie vlog. Szybki, krótki. No i co? Jeszcze Wam pokażę może na koniec choinkę. Nie zapalałam jej jeszcze, ale fajna jest. Aha, wiem, co miałam Wam pokazać. To jeszcze co sobie kupiłam do wieńca.
Takie renifery na spinacze. O, tutaj dobrze widać te spinacze. Bardzo ładne. Chyba 4 albo 5 zł kosztowały. I użyję je do wieńca, który mam w planach robić i który będzie chyba srebrno-czerwony, także myślę, że będą ładnie pasować, a jeśli mi tam zostaną jakieś, to sobie wtedy na choince tutaj przyczepię i też będzie fajnie. Zapraszam Was na jutrzejszy vlogmas. Może będę troszeczkę lepiej w nim wyglądała. Nie wiem, co jest nie tak, ale jakoś nie prezentuję się dzisiaj najlepiej. No i tyle, moi drodzy. Wyregulowałam sobie brwi w końcu. <laughs> Także już mogę sobie malować, tylko nie wiem czemu. Tu od maseczki może na dole, bo to wszyscy mówią, że to od maseczki, jak coś występuje na dole, ale tu może też. Nie wiem. Dobra, kończę tego vloga. Ściskam Was ciepło, całuję.